Cześć widzowie, tutaj Joker. No i jesteśmy w takiej gierce po dwóch miesiącach niegrania. Yy, gierka, znaczy, może tak troszkę dziwnie, bo dwa, dwa miesiące ponad filmów nie było. Co Joker robił przez ten czas jest tajemnicą, tajemnicą. A dokładnie siedział i się nudził przed komputerem. Polecam życiem. Um, ogólnie widzowie, tak, widzowie, widzowie, nagrałem odcinek ze Shoe Simulator, który niestety nie wyszedł na jaw, bo się nie nagrał. Jakimś magicznym cudem nagrałem się, nie nagrał. No cóż, było kilka byty w tej grze, dwie, trzy krainy. Po to mogę wam w skrócie pokazać. Jest taka fajna gierka. Polegająca na tym, że bierze się expa, bla bla bla. Tylko to interesuje, tylko gameplay. W sumie, no, nieważne, co nie będę się użalał. Link do gierki macie w opisie, bo gierka jest naprawdę fajna. Bardzo polecam, często w nią gram. No, to było może że lekko jeszcze dopiero co zacząłem gierkę grać, ale no, wszystkiego tutaj oszukiwać nie można. Też nie chciałem zacząć bez was, w sensie z wami zacząłem bez was, bo w sensie nie nagrywałem sobie i wiecie, he, wiecie, wiecie, bo nie nagrywałem bez was i ładna grafika jest, to jest ważniejsze, bo jest ładna grafika, bo gra nie laguje przy takiej grafice. Ja mam komputer nie najlepszy, miliard złotych nie kosztuje i to jest najważniejsze. No, wam zapomniałem jak się nagrywa, więc nie, nie bądźcie, jak to się mówi. Jest dwudziesta pierwsza, więc no. Ym, godzina nagrywania przeze filmików jest świetna. Nie będę oszukiwał, jak ci niektórzy youtuberzy, że o, jest pierwsza w nocy, nagrywam, tylko aktualnie to w sumie to nagrywam, tylko pewnie no, pewnie, no pewnie, no nic, pewnie, pewnie no nic nas nie interesuje. Ale ważniejsze jest to, że zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, bo jeżeli jesteś nowym na tym kanale, nie, nie, nie. Nie będę tak mówił, bo, bo nie chce mi się. Tak, teraz, tak teraz próbuję was ośmieszyć bezsensownymi słowami, które ich sens wynosi zero. W sumie moje I Q śmieszne, bo wiecie, ha, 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 że mądry. Haha, śmieszne.
No, pewnie to czek montowany filmik. No. Jeżeli ktoś chce pograć, no to pewnie nikt nie będzie grał, ale polecam gierkę. Teraz będę gadał od rzeczy przez pół materiału, by tylko po to, by zająć wam, wam czas. Czas, który pewnie będziecie wy spędzić na oglądaniu innych filmów na YouTubie. Ciekawszych zapewne, o wiele ciekawszych, bo, bo co robię jest nudne. Subskrybujcie mój kanał! Tak! Lubię być śmieszny, widzę. Być śmieszny. Samo to wygląda. Zapomnijcie o tym, co tu widzieliście. Ja pokazałem P S Expa. Tyle. Pewnie filmik miał dziesięć wyświetleń w szczytowej formie, bo w miarkowaniu dwóch miesięcy równa się zero działalności przez dwa miesiące. Jak, jak sama nazwa mówi, nic nie robili przez dwa miesiące. Czyli w sumie brak regularności, w ogóle zero regularności, czyli zasięgi w dół, ale tylko zostawcie łapkę w górę, piszcie komentarze, żeby zasięgi powróciły mi na mój kanał. Nie wiem, czy jak mnie wrzuca ten tornado pustynny. Co z tego, że co z tego, że jestem tu drugi raz na tej samej mapie i się powtarzam, bo nie grałem przez dwa miesiące, ale to już wiecie z tego, że nie grałem przez dwa miesiące. Dlaczego się powtarzam sobie? Przepraszam bardzo, przepraszam. Nie musicie tego słuchać. Wystarczy, że patrzcie na tę gierkę super, świetną. Hmm. Tylko się idzie. Jeżeli ktoś byłby ciekawy rzecz, rzeczami, no to tyle, że po prostu mam taką broń, taką brońkę, taką brońkę. To jest bezsensowne, to jest bezsensowne. To jest paczkowy wyglądzik. Taki fajny to jest wygląd, widzicie? Fajnie. Mam trzydziesty drugi level, nikogo to nie obchodzi, ale co z tego? Mogę wam potem pokazać moje statystyki, jej, nikogo to nie obchodzi, bo tyle, i świetnie, teraz są różne trendy, pewnie wiecie, ale nikogo to nie obchodzi. Co ja gadam, widzowie? Włączcie dźwięk, włączcie filmik. Chcę mieć pięć wyświetleń na tym filmiku i zero łapek w górę. Jedną łapkę w dół, byłoby mi miło. Znaczy prawie, że ktoś to ogląda, jej! Ja co ja robię ze swoim życiem? Gram w grę! Będzie piękny. Nieograniczony level. To się niemożliwy. Przejdę za pierwszym razem do tego. Zakłady. O nic, nie polecam hazardu. Taką hazard jest beznadziejny.
Joker raz, raz sześćdziesiąt, tylko nie znam, jak youtuber, debil, pada się o czymś, co nikogo nie interesuje. Już to widzę, piękny główek będzie, widzowie. Ale gierka się ładuje, jest Treasure Quest, tak. Treasure Quest, zapomniałem. Sądzicie, że coś tam Quest, Treasure. O kurczę, bo trzy tysiące mają. No niemożliwym. To jest naprawdę możliwe. Kiedy za pierwszym razem lubię to, nie zrobiłby tego, bo magiczna rzecz, nie ma takiego levela. Ale by sobie jakoś poradził, tak. Aha, jedno serce. To, czy nie mogę zginąć? Zapomniałam podnosić apteczki w ogóle. Nie, już po co ja to robiłem. No. Ale w ogóle patrzę, że rzucam tymi takimi fajnymi kamieniami. Wszystko bardzo ładnie się świeci. Nie polecam zobaczyć tego na full jakości, bo to mało zmienia. Polecam mieć na tyle, ile najlepiej możecie. I nie wiem, na razie będzie tylko z tej gry. I zapraszam na taki kanał, Telegry się nazywa. Bardzo fajny kanał. Jak, to, jak ktoś stary widz kojarzy Dealership Simulator, tam jest taka gierka, tam taka osoba w jednym odcinku. O pięknej nazwie Artur Klaki, to nagrywam też Shoe Simulator. Simulator butów. Świetna gierka, polecam. Każdemu, komu się nudzi i chce po buty pozdobywać. Został najlepsze buty na start, he he he. Minus dziesięć tysięcy, minus dziesięć tysięcy godzin mojego życia. Jestem świetny, widzowie. Ha, bo jakiś taki podstawowy ma osiem tysięcy. Mogą pójść na to, mogą pójść właśnie z tej gry, który ma sześćdziesiąt siedem. Nie, ja tu zginę, tu zginę, tu zginę. Nie zginąłem. Jej. Czemu marnuję żyć na sto jakąś grę losową? Kocham życie, jej, i marnotrawstwo. No po co w ogóle w to gram? A, podążyłem, muszę nagrać odcinek. To tak nikt nie obejrzy. Czemu się użalam? On żyje? Już nie. Jak on to przeżył? A, to się mogę. To dopiero już pierwszy stage, co wie. Pierwszy. Najsłabszy. Lepsza grafika. Tutaj musi być najlepsza grafika. No. Tak jest gorzej. Aha, ale to sobie mi się nie włączają. Czemu ja to zrobiłem? Co robię ze swoim życiem?
Będzie jakiś dobry materiał. Loguję go, jej. Piękna gra. Nie polecam, nie polecam, nie polecam na takich wysokich jakościach. Nie, jak ktoś tutaj dotarł, to niech napisze, nie dotarłem tutaj, to mi wystarczy. Kończę materiał, pa, widzowie, tak. Nie chcę mi się tego dalej grać, bo nie zmieniam ustawień. O, nie, dobra, chce mi się grać. Laki, nic się nie stało, wolę na jeszcze niższych, najlepiej. Po co komu tak wysokie staty? Hehehe. He. Po co jakoś mam dobry komputer, fajnie to wygląda na dziewięćdziesiąt osiem, próbowałem. No. Czekaj, bo tak wiem, gdzie, wiecie co, zrobię tak. Wiem, niemożliwe. Czy to jest pierwsza, to jest pierwsza mapa? Właśnie to jest najtrudniejsza. Czyli skąd czy jestem w drugim levelu. Hmm. Przydałby się to robić z kimś gierkę. Jej, ale jest dwudziesta pierwsza. Ja marnuję swoje życie na jakiejś gierce. Czemu uważam tę gierkę? Nie wiem, ta gierka jest super. Ja ją wychwalam i obrażam, ja ją wychwalam i obrażam. Co robię z swoim życiem? Prawda. Zdrowie ratunku. Kolejny boss, tu ma osiem tysięcy ponad życia. No i uciekamy, jej. Przez pół ma mapy w kółko. Chociażby po tysiąc. Niestety mam słaby level, muszę tak dwa razy tyle mieć. Taką fajną brońkę zdobyć. Ja, taką na sześćdziesiąty drugi level. A, i widzę, zapomniałem dodać, zobaczymy się za dwa miesiące po tym filmiku, bo nie chcę mi się nagrywać. Tak. To jest doba uzasadnienia, dlaczego nie nagrywa się kilka miesięcy na YouTubie. Pamiętajcie, że zawsze, że ktoś nie został długi czas, to mu się nie chce i tyle. Albo dziesięć tysięcy innych powodów, których nie polecam. Których nic nie polecam. Ech. Na wszystko narzekam. Hm. Hm. To się robi smutne. Ha, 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 ha. Ja sztuczny śmiech mam. Yy, dosyć długo. Duże, dosyć silne są te postacie, bo... Patrzcie, pyk. Pa. Wiecie, pa. No patrzcie, mam piękny ja, bez skrzydełek, mam skrzydełka, jej. Będę się tam żegnał w tej pięknej pozie.
Pokon- będąc pokonany, nie patrzyłem na życie. Zrobiłem kilka questów o nazwie, nie ma tego questa. Świetny quest, ale mm, defeat, nie, pokonać dwieście potworów, okej. Okay. A to patrzcie, jestem już tutaj, nagrodami. Jak już na jeden, a powiem tylko wam, najlepsze jest nagroda, to są te kosmetyczne pasowanie. dwadzieścia procent tutaj jest też dobre. Zniżki świetnie, bo niżej tym lepiej. Czy to jest V I P? O, to jest V I P, widzowie. Początku nie ma nagród. Nie wiem, jestem biedny. O, zaraz będę mógł to. Mam dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć czy coś. Ale wiecie, widzę, że bardzo chce mi się zdobyć brońkę. Po tej stronie brońkę, choć to. Nie wiem, po co to jest, ale chcę to, widzę. Jak ja coś chcę, to chcę. Chcę zakupy lepszenia, nie interesuje, nie interesuje, nie interesuje. Lub save. O, chcę to. Nowa broń Evo. No to może być dobre. Napiszcie, zostawcie tutaj trzy łapki w górę, dwie i to zrobię, widzę. Wydam robuxy na pieniądze. A się z wami żegnam, leżąc pod wodą, dusząc się pod wodą. He. Żegnam, widzę. Witam. Do widzenia. Pamiętajcie, trzy łapki, dwie łapki, jedna łapka w górę i to robimy. Jeszcze nie licząc moje łapki w górę, dziesięć tysięcy innych osób, które poproszę. Pa. Się pożegnać. Piszcie, jak mam się żegnać. Nie, bądź pa. No. Za mało może. Yy, przepraszam, że przyciągam. Żegnam się. Do widzenia.